Witajcie kochani. Jesteśmy w centrum, które przygotowuje Światowe Dni Młodzieży w Lizbonie. Jest z nami Józef, Józek, który tak o sobie mówi, dlatego że zna bardzo dobrze język polski, dlatego że był wolontariuszem Światowych Dni Młodzieży. Jesteśmy w miejscu dość istotnym, dlatego że jesteśmy w kaplicy. Przygotowania do Światowych Dni Młodzieży to nie jest tylko biuro i dokumenty i papiery, ale również modlitwa. Ile się modlą, jak się modlą, o tym Józef.
Cześć wszystkim, jesteśmy tutaj w Lizbonie i jak widzicie tutaj w kaplicy mamy mszę każdy dzień i też adorację, bo przygotowujemy Światowe Dni Młodzieży nie tylko rzeczy, ale duchowość też. To jest bardzo ważne dla nas i prosimy o wasze modlitwy dla Światowej Dni Młodzieży i czekamy na was tutaj w Lizbonie.
Tu que andas à procura de ti, parte à descoberta, vem ver o que eu vi. Vem conosco, vem.